Cześć, zespół HOOK z tej strony.
Chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na koncert, który zagramy w klubie Backstage Monachium.
dwudziestego dziewiątego stycznia
O godzinie dwudziestej. Zagramy podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Zagramy utwory z naszych dwóch autorskich albumów. Nie zabraknie takich utworów jak Mechanizacja, Oddychasz, Psilos.
Plus mamy jeszcze dla Was niespodziankę muzyczną.
zbieramy kasę na walkę z sepsą.
Wiadomo, że jest to szczytny cel.
Mam nadzieję, że tam będziecie. Mam nadzieję, że będziecie nas dopingować i pobijemy razem kolejny rekord w zbieraniu pieniędzy.
Zapraszamy bardzo gorąco.
Na pewno nie będziecie zawiedzeni.
Godzina dwudziesta, klub Backstage Monachium.